Hola todos, soy Luna, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam kolejne moje petshopy, które kupiłam. Od razu powiem, że ten filmik raczej będzie dość krótki, ponieważ muszę się po prostu streszczać z tym, co Wam pokażę. Więc po prostu nie przedłużając, zacznijmy od tych rzeczy, które kupiłam. Na samym początku pokażę Wam taki oto zestaw pet shopów, który kupiłam wczoraj u siebie w Pepco. Ich cena to było 10 zł, jak widzicie tutaj pisze 15. Więc co, po prostu żeby nie przedłużać, otworzę i dopiero Wam pokażę, jak wyglądają. Jak widzicie, są to takie dwie figurki, które są z edycji brokatowej. Jak widzicie, ten hipcio ma brokat na głowie, a ta małpka ma także na głowie. I także powiem Wam od razu, że wszystkie pet shopy, jakie tutaj zostaną pokazane, ich imiona będziecie mogli znaleźć na moim Instagramie, do którego link macie w opisie. A tak prezentuje się zestaw, który udało mi się wylicytować na Allegro. I w zestawie znajdują się cztery figurki pet shopów, jedna laleczka, która była także w zestawie z pet shopami i jak widzicie stojak ze spódniczkami. I ogólnie Wam powiem, że z tego zestawu jestem taka zadowolona, bo naprawdę dosłownie w ostatniej sekundzie udało mi się to wylicytować i naprawdę jestem przeszczęśliwa. Dobrze, więc to wszystkie figurki i ogólnie rzeczy, jakie udało mi się zakupić ostatnio. Powiem Wam jeszcze, że niedługo powinien się pojawić kolejny shopping, ponieważ zamówiłam kolejne rzeczy. Tak, wiem, jestem zakupoholiczką, no niestety, ale tak bywa. No żartuję. Ale oczywiście przepraszam Was jeszcze za to, że ten filmik jest strasznie, strasznie szybki, ale naprawdę zależy mi na czasie, bo ogólnie nie mam za bardzo teraz czasu, żeby to nagrać, ponieważ jestem bardzo zajęta. I powiem Wam jeszcze na sam koniec, że wszystkie imiona pet shopów, które wybrałam dla tych figurek, znajdziecie na moim Instagramie, do którego link macie w opisie. Zapraszam Was na niego bardzo serdecznie. I w sumie to co? To chyba na tyle w tym filmiku. Jeśli odcinek Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Oczywiście do niczego nie zmuszam. No i po prostu co? Do zobaczenia i cześć kochani!